Gabinet Cieni został stworzony przez kobiety, to też nic dziwnego, że kobiety dostrzegają brak polityki nie tyle prokobiecej, co antydyskryminacyjnej i równościowej. Ona jest również widoczna w działaniach rządu. W naszych priorytetach europejskich problem gender mainstreamingu, czyli uwzględnienia problemów płci, problemów równości, dyskryminacji i różnorodności pojawił się jako priorytetowy. No chodzi o to, że o czymkolwiek nie mówimy, czy mówimy o otwartości Polski na Europę, czy mówimy o polityce imigracyjnej Unii Europejskiej, czy mówimy o kreatywności, czy innowacyjności. Tam wszędzie problematyka kobiet jakoś się pojawia, a i musimy ją po prostu eksponować. Nie możemy być krajem, który zachęca do otwartości, kiedy sam jest krajem o charakterze ksenofobicznym i dyskryminującym. Musimy angażować, jeśli mówimy na przykład o problematyce demografii, politykę uznania, czyli politykę wobec obcych, czyli wobec migracji. Nie tylko dlatego, że powinni stać się oni przedmiotem naszej tolerancji, ale również dlatego, że są istotni, jeśli chodzi o politykę zatrudnienia, więc jesteśmy za zróżnicowaną polityką zatrudnienia, imigracyjną polityką zatrudnienia. Nie chodzi tylko o to, żeby walczyć z dyskryminacją, ale żeby z równości kobiet i mężczyzn i różnorodności na rynkach pracy a otrzymywać wzrost gospodarczy. To jest ważne zarówno w Polsce, jak i Unii, tyle że w Polsce jest to mniej dostrzegane niż w Unii. Można powiedzieć, często mówimy o dwóch prędkościach Unii i ta, ta podwójna prędkość dotyczy nie tylko finansów i przynależności do sfery e- euro, ale ona dotyczy również kwestii obyczajowych. Tak zwane stare kraje Unii, wbrew pozorom, są znacznie bardziej nowoczesne również, to znaczy w zakres prezydencji włączają problematykę płci, problematykę dyskryminacji i równości. Natomiast tak zwane nowe kraje jakby pomijają, dając swoją zgodę na to, że kobiety są w gorszym położeniu i niech tak zostanie. Ja myślę, że to trzeba zmienić i gabinet cieni taki cel, cel, który hasłowo nazywa się równość płci, walka z dyskryminacją i różnorodność w zatrudnieniu, wysunął jako priorytetowy. Można go zresztą włączać do wszystkich możliwych punktów.